Hej, z tej strony Olga Halaba.
I Agata Kotowska.
Zapraszamy Was na nowy, siódmy już odcinek podcastu Niesamowicie o marketingu. Zbliża się koniec roku, a więc to czas wielkich podsumowań również w branży marketingowej. Z tej okazji przygotowałyśmy dla Was zestawienie trzech najlepszych i najgorszych kampanii w Polsce, jak i na świecie. Jest to ranking bardzo subiektywny, dlatego jeśli macie ochotę podzielić się swoimi typami, to serdecznie zapraszamy Was na nasze sociale, które podlinkujemy w opisie tego odcinka.
Rok 2022 był bardzo skomplikowany pod względami politycznymi, jak i ekonomicznymi. Mam to na myśli wojnę w Ukrainie, śmierć królowej Elżbiety II.
Globalny kryzys, inflacja,
Dokładnie.
kolejne konflikty.
Kontrowersja związana z mundialem w Katarze również.
O.
Nie był to zdecydowanie kolorowy, super, wspaniały rok, tak jakby mogło się wszystkim wydawać, co potwierdzają również niektóre kampanie, o których opowiem. Zacznę od kontrowersji związanej z domem mody Balenciaga, która wydarzyła się w listopadzie, czyli dosłownie przed chwilą. Dla tych, którzy nie wiedzą, Balenciaga to luksusowy dom mody założony już w 1919 roku w Hiszpanii. Dzisiejsze kolekcje Balenciagi są kojarzone z minimalizmem i surowością. Oczywiście, jak to w modzie bywa, niektórym się podobają, niektórym nie. Podejrzewam, że większość naszych słuchaczy kojarzy tę markę z Kim Kardashian, która jest wielką fanką wspomnianego domu mody oraz jego twarzą i od lat pokazuje się w ich strojach. Najsłynniejszą kreacją założoną przez Kim Kardashian było prawdopodobnie czarne body zakrywające całe ciało, włącznie z twarzą, które miała na sobie podczas Met Gali w 2021 roku. Balenciaga szokuje od dawna, a każdy ich ruch jest szeroko komentowany w internecie. Ostatnimi znanymi akcjami był na przykład pokaz mody zorganizowany dosłownie na błocie, czy wypuszczone przez nich torebki w kształcie paczek od lejsów. Balenciaga, mimo że słynie z wielu kontrowersji, zawsze dba o swój wizerunek i swoje dobre imię. Na przykład w ostatnim czasie zerwała kontrakt z Kanye Westem po jego rasistowskich wypowiedziach, czy też usunęła swój profil na Twitterze po przejęciu go przez Elona Muska. Niestety ostatnia sesja zdjęciowa wywołała ogromne oburzenie użytkowników internetu. Sesja zdjęciowa, o której mówię, wyszła dokładnie w listopadzie tego roku i są to zdjęcia, na których widoczne są dzieci trzymające pluszowe misie. I w tym momencie jeszcze wszystko jest okej. Niestety te misie ubrane są w prześwitujące koszulki i uprzęż w stylu BDSM. Na jednym zdjęciu jest nawet widoczny alkohol w pobliżu dziecka. Autor zdjęć Gabriel Galimberti tłumaczy to wykonaniem poleceń Balenciagi, natomiast Balenciaga zrzuca winę na fotografa. No, brzmi to okropnie, uważam to za bardzo słabą akcję. Nie wiem, czy kiedykolwiek Balenciaga w 100% będzie mogła oczyścić swój wizerunek z tak okropnych rzeczy. Co ty o tym wszystkim myślisz, Olga?
Że zaangażowanie dzieci generalnie dało taki efekt i wywołali to, co chcieli, czyli gdzieś tam szok, ale być może przeliczyli się trochę z negatywnymi reakcjami.
No tak, szok, a jednak jakieś zachowywanie dobrego smaku to jest duża różnica.
No właśnie też pytanie tylko, że Balenciaga nie wydaje mi się, żeby chciała zachowywać dobry smak, bo ona mimo wszystko odcina się trochę od innych domów mody i wydaje się taka najbardziej, nie chcę powiedzieć, nie chcę użyć słowa dziwna, ale na pewno oryginalna.
Oryginalna?
Na pewno wyróżnia się na tle innych domów mody.
Tak, no Balenciaga zawsze w sumie z tego słynęła już na samym początku działalności, ale no tak jak mówiłam, angażowanie dzieci w cokolwiek jest dosyć kontrowersyjne, a tym bardziej no, w działania takiej marki, która z tego słynie, więc... Tak jak mówiłam, według mnie mieszanie dzieci w cokolwiek związanego z marketingiem jest zawsze złe. I tutaj mamy nawet, znalazłam przykład nasz lokalny z Polski. Podejrzewam, że większość z Was, słuchacze, kojarzy markę Rajstop Adrian. Jest to zdecydowanie najbardziej kontrowersyjna marka w Polsce. I za metody tych kontrowersyjnych, lecz nie sztampowych promocji odpowiedzialna jest Małgorzata Rosołowska-Pomorska. I to właśnie jej pomysły, chociaż jej pomysły niespotykane, lecz nie zawsze udane, przynosiły marce, o dziwo, bardzo duże zyski. Jedną z takich pierwszych interesujących reklam autorstwa właśnie tej kobiety była reklama z modelką plus size, za którą wiele kobiet dziękowało, ponieważ stwierdziły, że dopiero w tym momencie poczuły się piękne. I warto jeszcze zaznaczyć, że najbardziej kojarzonym hasłem tej marki jest Adrian kocha wszystkie kobiety i do tego hasła nawiązywały kolejne reklamy, kolejne billboardy, które były widoczne w całej Polsce. Przedstawiały one kobiety na wózkach inwalidzkich, wizerunek kobiety po mastektomii.
Ostatnio jednak marka zeszła na dosyć nieprzyjemne tematy związane z przemocą domową, które są bardzo ważną kwestią, lecz sam przekaz jest tematem dyskusji, czy to w ogóle działa. Tegoroczna kampania Rajstop Adrian była zdecydowanie jedną z głośniejszych w tym roku w Polsce. Nawiązywała do wojny w Ukrainie. W marcu na ulicach polskich miast pojawiły się billboardy przedstawiające zmasakrowane łyse lalki dla dzieci, brudne i ułożone w stosie, które niestety wszystkim od razu na myśl przywiały tragiczne obrazy z Ukrainy. Billboard był obarczony podpisem hipokryzja rodzicielką wojen i tyranów. Jaki był cel tak naprawdę tej kampanii? Poza oburzeniem i wywołaniem strachu u najmłodszych dzieci, na co bardzo dużo osób narzekało, ponieważ billboardy były ustawione też w niefortunnych miejscach jak szkoła podstawowa. Doczytałam się gdzieś też komentarza oburzonej matki, która mówiła, że jej córka z płaczem przybiegła po lekcjach i pożaliła się matce, że nie ma ochoty już patrzeć na zdjęcie zwłok dzieci. Co chciała osiągnąć marka Adrian tym billboardem? Nie wiem. Wiadomo, że temat wojny jest trudny, potrzebny i jakże ważny, aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobra droga, żeby nawoływać o pomoc. Co ty o tym sądzisz?
Myślę, że dużo lepszym ruchem byłoby wpłata części zysków na pomoc Ukrainie zamiast inwestowania w masakryczne billboardy. Uważam również, że generalnie Rajstopy Adrian jest to jedna z większych porażek marketingowych, jakie po prostu funkcjonują w Polsce, ale z drugiej strony dla mnie są tak złe, że aż śmieszne i często podaję ich przykład, kiedy na zajęciach mamy podać markę, która sobie nie radzi z promocją. Jestem bardzo zdziwiona, że pomimo tak złej promocji nie odnotowują żadnych strat, aczkolwiek rajstopy to nie jest drogi produkt, a jest to produkt, który, no nie nazwałabym go pierwszej potrzeby, ale jednak jest jednym z takich bardziej podstawowych produktów i myślę, że większość konsumentów, którzy nie są świadomi do końca działań Rajstop Adrian, po prostu je kupują, bo są dostępne w marketach i mają relatywnie niską cenę plus całkiem niezłą jakość. Może dlatego te negatywne działania marketingowe nie odbijają się na sprzedaży.
Sama wspomniałaś, że o wiele lepszą formą pomocy byłoby po prostu przeznaczenie tych funduszy na inne potrzebne cele. I tutaj mogę płynnie przejść do mojego trzeciego typu, czyli właściwie całej działalności Fundacji Kornice. Jeśli ktoś nie jest zaznajomiony z nazwą, to na pewno skojarzy takie billboardy jak Gdzie są te dzieci? Albo z billboardami z napisem Mamo, tato, kochajcie się. Fundacja Kornice, czyli tak naprawdę Fundacja Nasze Dzieci, Edukacja, Zdrowie i Wiara, to organizacja, za którą stoi Mateusz Kłosek, producent eko okien, jeden z bogatszych Polaków. Powiem Ci szczerze, że nie interesowałam się nigdy wcześniej tą fundacją. Każdy ich ruch był dla mnie po prostu tak absurdalny, że aż śmieszny, więc jestem całkiem zdziwiona, że taka osoba za tym wszystkim stoi. Prawdopodobnie każdy z Was chociaż raz zauważył w tym roku billboard z zdjęciem dwóch przypadkowych tak naprawdę dziewczynek i napisem gdzie są te dzieci, z podkreśleniem na te, które tak naprawdę mogłoby wskazywać, że chodzi o te dwie konkretne dziewczynki, lecz tak naprawdę przesłaniem tego billboardu było pokazanie, że dzisiaj w polskich rodzinach jest coraz mniej dzieci, co być może wskazuje na... I tu jest właśnie pytanie, czy chodziło o większy dostęp do aborcji niż w latach 80. czy 50., co właściwie też nie ma sensu, czy o wsparcie państwa, jeśli chodzi o macierzyństwo, o zakładanie rodziny. Ja tego osobiście nie rozumiem. Interpretacja jest otwarta. W internecie pojawiło się bardzo szybko bardzo dużo memów związanych z tą kampanią, prześmiewczych rzeczy i również artykuły i materiały, które udowadniały, że dane pokazane na billboardzie, że w latach 80. przeciętnie w rodzinie była trójka dzieci, a w latach 50. piątka, jest po prostu nieprawdą. Uważam, że fundacja ta powinna przede wszystkim podawać źródła swoich jakże absurdalnych tez, żeby choć w pewnym stopniu próbować trafiać do większej liczby odbiorców, którzy przeczuleni są na fake newsy i wymagają potwierdzenia tych źródeł. Nie wiem, co ty o tym uważasz, Olga, powiedz mi.
Uważam, że Fundacja Kornice w parze z fundacją gdzieś tam nie idą prawdziwe i rzetelne dane. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale ten plakat w ogóle zakłada, że obecnie średnio w polskiej rodzinie jest tak naprawdę 2,5 dzieci, bo na Nie, dwójka i pół, ponieważ jest wózek i w sumie nie wiadomo, czy ten wózek liczymy jako kolejne dziecko, czy nie.
Półtorej. A nie, dobra, racja.
Poza tym bardzo śmieszy mnie fakt, że po prostu znikąd jest tam po prostu wklejona, wycięta ikona dziecka nad tym wszystkim. Nie rozumiem, czemu ona tam jest. Absolutnie nie służy ona kompletnie niczemu. Fundacja Kornice gdzieś tam swój brak rzetelności przedstawia również na innych kampaniach, takich jak chociażby dotyczącej statystyk związanych z rozwodami. Na pewno spora część z Was widziała billboard, który mówił, że małżeństwa kościelne, które chodzą do kościoła i wspólnie się modlą, praktycznie się nie rozwodzą i mówią tak badania wykonane parę lat temu w USA. Przez kogo zostały te badania przeprowadzone, kiedy one zostały wykonane, nie wiadomo. Mało tego, ja do dzisiaj nie wiedziałam, że stoi za tym Fundacja Kornice, ponieważ nie ma absolutnie mowy o żadnym logo, o żadnym logotypie, kompletnie nic na billboardzie jest po prostu sam tekst bez żadnych zdjęć czy dodatkowych grafik. Poza tym Fundacja Kornice też mam wrażenie, że chyba najwcześniejsza ich kampania, przynajmniej mam wrażenie, że najpóźniej pojawiła się w moim rodzinnym mieście, jest misją mężczyzny, jest dać świadectwo i bardzo smuci mnie fakt, że szczególnie jeśli takie kampanie pojawiają się w małych miejscowościach, to pewnie znajdzie się jakieś grono osób, które mają bardziej konserwatywne poglądy, które jest starsze, które po prostu się z tym wszystkim zgadzają i niekoniecznie biorą pod uwagę, że nie każdym celem mężczyzny jest danie świadectwa, nie każdym celem kobiety jest bycie matką.
Mhm.
Ale bardzo cieszy mnie, że wspomniałaś generalnie o Fundacji Kornice, ponieważ ja wśród swoich najlepszych kampanii 2022 roku zamieściłam kampanię, która polemizuje właśnie z Fundacją Kornice i jej autorem jest Fundacja Pomagam oraz agencja Feeders, którzy stworzyli odpowiedź na pytanie, gdzie są te dzieci, na billboardach pisząc tu jestem i zamieszczając imię dziecka, jego zdjęcie, opisując jego historię. Najczęściej jest to dziecko potrzebujące, na przykład chore, i na billboardzie dodatkowo zamieszczano kod QR do zeskanowania, który przekierowuje na link do zbiórki, w której można wpłacić pieniądze na dziecko.
Jeśli mogę Ci teraz przerwać, to super przykład z Twojej strony, bo to właśnie pokazuje, jak można naprawdę pomóc i pokazuje też konkretny cel tej kampanii. W przypadku Fundacji Kornice cel w ogóle nie jest określony, a nawet więcej powiem, że dom mediowy Media People obliczył Że na wszystkie te billboardy Fundacji Kornice przeznaczono nawet 5,5 miliona złotych, co no po prostu się w głowie nie mieści, myśląc, że można to po prostu przekazać na jakiś inny, szlachetny cel, o który w sumie tak naprawdę walczą.
No, bardzo się z Tobą zgadzam. Generalnie zawsze mnie przeraża fakt, że tych billboardów jest dosłownie masakrycznie dużo i są wszędzie, więc zdaję sobie sprawę, jak dużo musi to kosztować, skoro wynajmują każdą powierzchnię w każdym mieście, zarówno tak dużym jak Poznań, a także w super malutkich, które nie mają nawet 20 tysięcy mieszkańców. Natomiast wracając do takich najlepszych kampanii 2020 roku, to akurat myślę, że jest to czas, w którym musimy zejść z takich poważnych tematów, ponieważ moje dwa pozostałe przykłady są dużo luźniejsze niż te podawane przez Ciebie. Drugim z nich jest kampania Muzeum Narodowego w Warszawie, która jakiś czas temu, promując wystawę Witkacy Sejsmograf epoki przyspieszenia, stworzyła filtry na Instagram, które były wzorowane właśnie na obrazach artysty, konkretnie na obrazach przedstawiających Juliana Tuwima, Nenę Stachurską oraz na jednym z portretów kobiecych. Całej kampanii towarzyszył hashtag ZwitkacuJsie. Moim zdaniem filtry świetnie się sprawdziły. Szkoda, że dopiero po czasie stały się dostępne na Androidy, bo początkowo działały tylko na iPhony.
Ale za to jak dobrze działały.
Tak.
Na iPhone'ach oczywiście.
Tak. Generalnie widać, że użytkownikom się to spodobało, bo sam post, który na Facebooku, który miał promować właśnie te filtry, osiągnął 2100 polubień. I moim ostatnim przykładem najlepszej kampanii na 2022 rok jest coś bardzo aktualnego, a jest to promocja serialu Wednesday przez Netflixa. Osobiście aktualnie mam wrażenie, że Wednesday wyskakuje mi już z lodówki i zaczynam mieć już jej troszeczkę dosyć, ale nie da się ukryć, że sam serial jest fantastycznie wypromowany, bo zaczęło być o nim głośno na długo przed premierą. Tak naprawdę informacje o tym serialu pojawiały się na miesiące, zanim w ogóle odbiorcy poznali datę premiery serialu. Zaczęło się gdzieś tam od spotów wideo na YouTubie, potem stopniowo zaczęły pojawiać się plakaty, a przy okazji właśnie promocji serialu i wideo na YouTubie wystartowała też platforma Akademia Nevermore, którą Netflix promował i zachęcał, żeby się do niej zapisać. Podał on link, pod który należało wejść, wypełnić prosty quiz i odpowiedzieć na pytania w stylu jakim potworem najbardziej się czujesz, albo czy Lubisz innych ludzi? Oczywiście by odpowiedzi, że nie, nie nienawidzę innych ludzi, jestem samotnikiem i tak dalej. Tak jak odpowiedziałaby prawdziwa Wednesday. Jeśli odpowiedzi użytkowników pokryłyby się z tym, jak odpowiedzieliby uczniowie Nevermore, to otrzymywali swetry, takie jakie nosili uczniowie szkoły, do której chodziła Wednesday. A następnie już bliżej premiery Netflix rozsyłał również takie gratisy, paczki niespodzianki, w której znajdował się bidon, taka butelka wielorazowa, torba wielorazowego użytku i listy z przyjęciem do akademii. Nie do końca wiem, czy to działało tak, że po prostu było dużo chętnych i te swetry po prostu potem już nie były wysyłane, bo ich nie było, czy może był to jakiś inny powód. Niemniej faktycznie dużo osób mogło pochwalić się fajnymi upominkami. Ponadto już krótko po premierze serialu Netflix opublikował na swoich socialach filmik, w którym to rączka sterowana zdalnie straszy mieszkańców Nowego Jorku. No i wiadomo, że pranki to może nie jest najwyższa szkoła jazdy, ale jednak fajnie się to oglądało. Było to coś ciekawego i wzbogacało całą promocję serialu. Działania marketingowe przyniosły fantastyczny efekt, ponieważ Wednesday była pierwszym serialem anglojęzycznym, które osiągnęło w ciągu 7 dni pułap 400 milionów godzin seansu i jedynym serialem, który przebił ten pułap, było Squid Game. Natomiast jest to kwestia czasu, możemy jeszcze chwilę poczekać i zobaczyć, czy koreańska produkcja nie spadnie na drugie miejsce.
Dodam jeszcze też, że o serialu Wednesday słyszałam prawdopodobnie już jakoś w zeszłym roku, ale głównie dlatego, że reżyserem tego serialu, a przynajmniej kilku odcinków jest słynny Tim Burton, więc jestem w ogóle w szoku, że ta promocja i tak była zrobiona na tak dużą skalę, ponieważ nazwisko Burtona prawdopodobnie by wystarczyło, ale dzięki tym dodatkowym akcjom właśnie na przykład udało się pobić ten słynny rekord. Kto wie, co jeszcze się wydarzy. Podejrzewam, że w kolejny Halloween będzie chodziło bardzo dużo o Wednesday.
Tak, to na pewno. W ogóle bardzo mnie ciekawi, czy zabieg pokazania tańca Wednesday był celowy, bo twórcy zdawali sobie sprawę, że po prostu serial ma potencjał na tak duży sukces i zdawali sobie sprawę, że trafi do młodszych odbiorców korzystających z TikToka, gdzie jednak ta platforma jest idealnie stworzona na pokazanie tego tańca w wykonaniu użytkowników i zastanawiałam się nad tym i uważam, że mogła to być przemyślana decyzja, no bo sam taniec jakby nie wnosił niczego do fabuły, a jednak fajnie się na niego patrzyło i No, mam wrażenie, że widziałam już 1 500 100 900 tych tańców w wykonaniu influencerów.
No tak, w sumie taniec idealny na TikToka. Ciekawe, ciekawe. Jeszcze tak tylko zanim skończymy, chciałam przytoczyć przykład, który właściwie nie wiem, czy zaliczyć do najgorszych, czy najlepszych kampanii, po prostu jako jedna z tych bardziej znanych i kojarzonych, czyli reklamy Shopee. <laughs> Szczególnie ta pierwsza, najsłynniejsza z przeróbką piosenki dla dzieci Baby Shark. Prawdopodobnie wiecie, jak to brzmi, nie będę tego nucić. Jeśli ktoś nie wie, to zachęcam do sprawdzenia. Żeby było ciekawiej, reklama ta wyszła dopiero w maju tego roku, a mam wrażenie, że słyszę ten dźwięk już od wielu, wielu lat, co jest dosyć przerażające i właściwie zaliczyłabym tą reklamę po prostu do tych wkurzających, bo zdecydowanie działa i Shopee raczej nie narzeka na małą ilość użytkowników. Wypowiedzcie się w takim razie, słuchacze, co wy myślicie o tej konkretnej reklamie, kampanii i o wszystkich innych, o których już wspomniałyśmy. Zachęcamy do komentarzy pod postami na naszych socialach, które podlinkujemy w opisie. I co? I tyle. I essa, i mamy esse. I <laughs> nagrany podcast i mamy esse.